The wild boys are calling on their way back from the fire. In August moon, surrender to a dust cloud on the rise. Wild boys falling far from glory, reckless and so hungered on the razors that you trail, because there's murder by the roadside in a sore afraid new world. They tried to break us, looks like they'll try again. Wild boys never lose it. Wild boys never chose this way. Wild boys never close your eyes. Wild boys always shine. You got sirens for a welcome. There's blood stain for your pain. And your telephone been ringing while you're dancing in the rain. Wild boys wonder where is glory, where is all you angels? Now the figureheads of hell, and lovers war with arrows over secrets they could tell. They tried to tame you, looks like they'll try again. Wild boys never lose it. Wild boys never chose this way. Wild boys never close your eyes. Wild boys always shine.
Od lewej szyna, na stoperach Jarosz i Zielo, Maciek na prawej obronie, reszta bez zmian.
Nie, no nie było ręki.
Dobra.
W środku Jarosz z Zielem mają gości, oni ich wyciągają.
Bo teraz, żeby nie było dziury tej takiej, jak była wcześniej w środku.
Czekam całe życie na ten mecz i pierdolę.
Pykasz teraz czy nie?
Nie, nie, poczekaj, bo zobacz, co się dzieje tam.
Czekaj, ej, bo tam mają 1 na 1 z tyłu, Bielo!
Chodź mi na pół, nie że lecisz, wiesz, na szesnastkę.
No dobrze, ty wchodzisz, ja zostaję. Ja wchodzę, zostaję.
Tak?
Wild boys, never lose it. Wild boys, never chose this way. Wild boys, never close.